Obchodzimy dziś Narodowe Święto Niepodległości, dziewięćdziesiątą szóstą rocznicę odzyskania wolności przez Polskę. Po stu dwudziestu trzech latach zaborów dokonanych przez Austrię, Prusy i Rosję, Polska powróciła na mapy Europy i świata. W tym dniu, jak co roku, spotykając się przed pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego, wspominamy tragiczne i wzniosłe losy naszej ojczyzny. Wspominamy tych, którzy z oddaniem walczyli o wolność naszego kraju, często poświęcając swoje życie.
Nasi przodkowie walkę o wolność i niepodległość ojczyzny okupili własną krwią, a czasem nawet życiem. Jak pamiętamy, w wyniku trzeciego rozbioru tysiąc dziewięćset, tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku Pierwsza Rzeczpospolita została całkowicie wymazana z mapy świata, ale nie z serc Polaków, w których wciąż tliła się nadzieja, patriotyzm i przekonanie, że Polska wkrótce wyzwoli się spod jarzma zaborów, towarzyszyły twórcom i obrońcom Konstytucji trzeciego maja, bo-, bohaterom insurekcji kościuszkowskiej, żołnierzom doby napoleońskiej, powstań narodowych, listopadowego i styczniowego, a także biorącym udział w zrywach narodowo-wyzwoleńczych w Wielkopolsce i na Śląsku.